Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Ma- nie Minecraft, <laughs> The Sims cztery Milion Simoleonów Challenge. E, no i dzisiaj zaczniemy chyba od zjedzenia. Od zjedzenia, nie wzięcia prysznica. A potem może rozmnożę żabę. E, I myślę, że tak. Zainspirować się. To nie będzie trudne akurat, ale zrobimy twoją poranną rutynę. Aczkolwiek no właśnie tak myślałam, że to niekoniecznie możesz wszystko. Ale to nieważne. Zbierz cały plon. Sprzedaj wszystko. dwanaście nowych obserwujących. Ma osiemdziesiąt cztery. Ale tak powoli zdobywa, bo niby jest tą super gwiazdą, ale jakoś... O co chodzi? Eee... Zachowań. Prywatne numery telefonu gwiazd zostały przez to nie muszą się, że wiadomo, um, mhm. Okej. Okay. <coughs> Przepraszam, zakrztusiłam się. Generalnie nie powiedziałabym, że każdy chętnie dzieli się swoją opinią, w sensie niektórzy są wstydliwi czy coś może, ale no dobra, skoro tak twierdzą. Okej. Musiałam sobie kasznąć, więc <laughs> wyciszyłam mikrofon. E, no. Mm, myślę, że tak. Jesteś znowu obolała. Ale to akurat nie ma znaczenia, bo będziesz pisać książkę z gatunku scenariusz. No i się właśnie zainspirowałaś, dlatego mówiłam, że to będzie proste raczej. Hmm, co tu masz? Ukończ pisanie książki. O, ja chciałam kliknąć, że tak. Wydaj książkę też może być. A, to mogę zamknąć w sumie. Zraniona wola. To chyba było. Więc napiszę dwa. Jestem prawie pewna, że to był ten pierwszy i w zasadzie ostatni póki co scenariusz, który pisaliśmy, że on się tak nazywał. Więc no, jakby... Dobra. E, I mieliśmy pójść e, do kogoś coś ukraść, bo ona była niespokojna, że tak powiem. E, teraz jest jeszcze samotna. Więc Myślę, że znowu pójdziemy do Spencer Kim Lewisów, bo oni tam mają duży dom, mało osób teraz, bo umarli im ci najstarsi członkowie rodziny. Yy, więc no. Okej. Masz dziewiąty poziom, gratulacje. No i to właśnie znowu jesteś spięta, więc zaraz pójdziemy sobie, nie martw się. Eee, sprzedaj. Co, nie możesz pójść do swojej skrzynki pocztowej, serio? A tu możesz podejść? To może tu możesz teraz podejść? A, bo ta... Dobra, nieważne. Czy to jest... Aha, to jest Juga. Dobra, przez, przez chwilę myślałam, że to będzie Nancy Landgraf i się zastanawiam, co, co ona tu robi? Czemu jest tym, listonoszem? Zawsze myślałam, nie myślałam, ona zawsze była tą taką jakąś tajną agentką czy kimś tam. Napisz powieść fantastyczną. Yy, dobra. I myślę, że na dzisiaj mamy wszystko. O! Otwórz pocztę od fana. Prezent od fana. Paczka zawierała uroczy Jenny. Aha, okej, to miło. Dziękuję. Eee, sprzedamy sobie wszystko. Eee, to sobie chciałam, żeby się rozmnożyła akurat. Eee, dziękuję. Eee, I możemy lecieć. No. Okej. O, mogłam wziąć Morgan. W sumie zaproszę ją to, bo e, jesteśmy samotni, a nie będziemy gadać z jakimiś obcymi ludźmi. E, co swoją drogą też jest dziwne, że my jesteśmy dla nich obcy, oni nas wpuszczają do domu, a potem się nawet nie orientują, że, e, że im coś kradniemy, ale to są jakby Simsy, więc nie można wymagać zbyt wiele. Ale to by było w sumie dość zabawne, ciekawe takie, jakbym ja coś im ukradła, a potem oni by na przykład do mnie dzwonili, albo jakaś policja przychodziła do mnie, że coś tam ukradłaś i że ten... Mm, to byłaby ciekawa opcja. Mm, zaproś ją. I... Dobra. Chwila. Po pierwsze, chciałabym zobaczyć ostatnio, ile ty masz czasu do urodzin. jedenaście dni. No to okej. Okay. Jak masz jedenaście dni, to jedenaście dni. A możesz zwędzić krzesło w zasadzie. E, poczekasz, aż Morgan przyjdzie. A ona już jest, okej. A, dobra, dobra. No, come on. Okej, jest. E, I możesz się tam przywitać. E, e, możesz się objąć. E, poflirtować. Nie wiem. Recytuję jakieś tam wiersze.
Możesz tam ją pocałować jakoś tam zmysłowo, nie wiem nawet jak to jest. E, poślij jej pocałunek, możesz pożartować z nią.
Reszta
Dyskutować o istnieniu wampirów. Mm. No, w każdym razie trochę sobie z nią pogadaj po prostu. Mhm. W ogóle mam wrażenie, w sensie, nie wiem, wydaje mi się, że to nie jest jej strój codzienny. W sensie wysoka temperatura. Mam wrażenie, że ona na codzienny ma jakieś inne. Zaraz zobaczymy, co ma na wysoką temperaturę. Czy to jest to, co ma teraz. Nie, no ja chciałam zobaczyć, weź. Czy chyba, że to jest to, co ma teraz. Poproszę o pokazanie stroju codzienny. Aha, czyli ma to samo na gorącym, tylko po prostu tu ma takie jakieś rajstopy i buty wyższe. No dobra. Jakby... Czemu nie? O, wszyscy wyszli. Weź ukradnij. A, nie możesz ukradnąć, dobra, <laughs> nieważne. A, idź tu sikać. Potem, jak akurat nikogo tu nie ma, to możesz zjeść obiad szybko. Może ci się uda. Na przykład kanapkę z wegetariańskim bekonem. O nie, jednak jest, nieważne. Oj, no weź, zaczęłam dopiero. Co się na mnie wściekasz? Przecież to jest normalne, że przychodzi do ciebie jakaś obca baba i gotuje w twoim domu, nie? Nie? To nie. Jeszcze czterdzieści minut, akurat myślę, że zdążysz zjeść. Chyba. I ona teraz zaczęła coś przygotować. Jakby zaczęła wcześniej przygotować, ja bym nie gotowała w twoim domu, tylko po prostu ukradła twoje jedzenie. To twoja wina, nie moja. E, I teraz tak. E, trzeba e, u, e, no po prostu tu przyleźć. I... Przecież ona przed chwilą tu była. Nie ma już jej? Dobra, nieważne. Oj, dobra, sekunda, bo masz rób pompki. Masz robić pompki, a w tym czasie... Mm, rozłącz się, bo potem... Kto to jest? Ona wygląda jak tamta... Czy my ją teraz powinniśmy mieć w kontaktach? Nie. Wygląda podobnie, ale to nie ona. Dobra, nieważne.
A weź podejdź teraz tutaj i zobaczymy, może już trochę schudłaś. No, widzicie? Mam wrażenie, że trochę schudła. W sensie, nie wiem. Tak mi się wydaje. Głowy mi nie dała, ale wydaje mi się, że trochę schudła. E, co ty chciałaś pisać? E, co? Fantastyczno-naukową, ale nie ma czegoś takiego. A jest, dobra, nieważne. Może być, kosmici nie noszą lustrzanek, niech ci będzie. Oj, nie gadaj z nią. Jak ona zejdzie na dół, bo nie będziesz mogła nic ukraść tu. Ech. A, złośliwość już ci prawie na ósmy poziom skoczyła, a na ósmym możliwe, że już będziesz mogła komputery kraść, bo jestem pewna, że przynajmniej kiedyś e, było tak, e, że można było kraść komputery. Nie wiem jak teraz, bo dawno nie grałam sim, simem, który miał tą cechę kleptoman, ale kiedyś tak było. No nie, czemu żeście tu przyleźli? Ja chciałam tam fotel ukraść. No nie wierzę w was, ludzie. Czemu mi utrudniacie? Jak tu nie ma nic do ukradnięcia, tutaj tego nie ukradniesz raczej. Tego też... Nie chciałam zmienić imienia. Dobra, to ukradnij stąd, bo tam nikogo nie ma akurat. I weź teraz... O, co tu jest? Następny poziom, okej, po prostu następny poziom. No to możemy w sumie... Eee, napisz motywującą książkę. Jeszcze nie napisałaś ani jednego bestselleru. To może trochę potrwać z tego, co widzę. Jak tam z twoim poziomem? O, już prawie. Myślę, że jeszcze jednak radzisz i będziesz mogła mieć ósmy poziom. Nie, akurat tego wędzić nie będziemy, bo nie ma to sensu, bo to pewnie kosztuje osiemdziesiąt silmalonów. Ja wolę na przykład dostać osiemset. Yy, nawet sto byłoby spoko, ale ona raczej wątpię, że ma jakieś wielkie umiejętności w kierunku malarstwa. Na pewno mamy większe, więc...
No i ciku. I szybko, póki nikogo nie ma, spróbuj to zwędzić. Dawaj, dasz radę. No wierzę w ciebie. Nie spuszczaj już wody, no. Kradniesz tutaj, spuszczenie wody jest twoim najmniejszym problemem. O, i mam ósmy poziom złośliwości. I teraz sugeruję ci, żebyś sobie popisała. O, i już było. Można wędzić. Więc myślę, że jak nam się skończy to podniecenie, czy tam entuzjazm, czy cokolwiek, to ukradniemy im komputer. Z tego, co mi się wydaje, ten jest droższy, więc tego ukradniemy. W sensie te, ten typ jest droższy niż ten, więc nie wiem, czy to jeszcze będzie, ale możesz zrobić brzuszki, jak skończysz pisać książkę. Hmm, chyba już nie będzie. Dobra, nieważne. A wszystko ci mryga. O, i idealnie skończyłaś, ci się skończyło. E, wiesz co? Mm, ukradnij w sumie stąd, bo tu już i tak ukradłaś krzesło, więc nikt z tego nie korzysta. E, a tutaj możesz jeszcze wrócić i korzystać kiedyś z tych komputerów, więc... Teraz nie będziemy już czekać, myślę, tylko wrócimy po prostu do domu, bo tutaj y, strasznie długo to trwa, no właśnie osiem godzin. E, więc no, e, wracamy do domu. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Jeśli tak, oczywiście e, możecie zostawić łapkę w górę. E, no i jak Wam się nie podobał, no to możecie zostawić łapkę w, w dół. E, w opisie jest e, link do kanału Kacpra i Michała. Oni też nagrywają różne gry. Ostatnia część Kacper, ale Michał chyba też powinien kiedyś wrócić. E, no i możecie też zostawić subskrypcję na moim kanale. Byłoby mi bardzo miło. E, a myślę, że na dzisiaj raczej to tyle. Tak więc trzymajcie się, no i cześć!